Robimy te biegi w różnych miejscach e, województwa śląskiego, ale najbardziej przywiązani jesteśmy tutaj do Myszkowa i dzisiaj wspólnie z, ze Stowarzyszeniem Aktywna Jura, młodymi ludźmi pobiegniemy dla żołnierzy wyklętych, dla pamięci w tych trudnych czasach.
To też pokazuje, że ten spokój, który został wzburzony w przeciągu ostatnich dziesięciu dni w świadomości młodych ludzi, no musi ta przestrzeń się wypełnić oddaniem na rzecz ojczyzny i to, że patriotyzm to nie są jakieś puste frazesy. Wszyscy musimy być patriotami, wszyscy musimy pilnować naszej ojczyzny.
Bardzo lubię biegać, a pomysł na udział w tym biegu wziął się stąd, ponieważ interesowałem się żołnierzami wyklętymi, no i chciałem też uczcić pamięć i po prostu też aktywnie i miło spędzić czas.